Ale mam dzisiaj dwa hiciorki. Jeden o Adrianie Neweyu, drugi o Valtterim Bottasie. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku. Oczywiście będzie sporo o Monaco, będzie rzeczywiście i o Neweyu, i o Bottasie, o którym pojawiły się plotki transferowe, ale coraz więcej źródeł o tym donosi, a poza tym o Andrettim, bo tam też zadziało się sporo. No i właśnie czego możemy spodziewać się w samym Monaco. Na pewno możemy się spodziewać nowego malowania McLarena. Dajcie znać, jak wam się podoba. Szczerze mówiąc, patrząc na ich kolekcję merchandisingową, spodziewałem się, że to będzie powrót do McLarena tego biało-czerwonego, czyli nie wiem, jak chociażby M P cztery cztery. A tu się okazuje, że wracają po prostu do barw Ayrtona Senny, brazylijskich, więc ja dzisiaj też tak trochę postanowiłem po brazylijsku, chociaż oczywiście to jest koszula Benettona. Jakbyśmy się na siłę uparli, to znaleźlibyśmy powiązania między Senną a Benettonem, chociażby ze względu na to, że Toleman, w którym zaczynał swoją karierę Ayrton Senna, stał się później Benettonem, który został przejęty przez Renault. Ten wątek jeszcze się dzisiaj pojawi w pewnym aspekcie, natomiast no właśnie, dajcie znać, czy podoba wam się ten McLaren i Oscar Piastri i Lando Norris przygotowali też specjalne kaski wzorowane na kasku Ayrtona Senny, każdy na swój sposób. No cały czas jest celebrowana trzydziesta rocznica niestety tragicznych wydarzeń na Imoli. Jeżeli chodzi o Monaco, no to był królem Ayrton Senna Monaco. Sześć zwycięstw, byłoby siedem i to siedem kolejnych, dacie wiarę, siedem kolejnych zwycięstw. Jakim trzeba być kierowcą, żeby mieć właściwie w kieszeni siedem kolejnych zwycięstw? No bo ten osiemdziesiąty ósmy rok, w którym postanowił, chyba trzeba to nazwać, upokorzyć Alana Prosta, który jechał na drugiej pozycji, był pięćdziesiąt pięć sekund za Senną na jedenaście okrążeń przed końcem wyścigu, więc Senna właściwie tak mógł jechać jedną ręką. No tak, bo tu zmieniał biegi e, i by sobie dojechał do mety, mógł ziewnąć, e, zajechać na pit stop na espresso i tak by wygrał z Alanem Prostem. Ale tak się spiął, tak chciał udowodnić, że jest w stanie nawet zdublować Alana Prosta, że no po prostu zasuwał jak szalony. Dostał komunikat wtedy od Rona Dennisa, żeby trochę odpuścić i stracił koncentrację, rozbił się w portier, czyli przed tunelem, tracąc też szansę na zwycięstwo w tym wyścigu, w sezonie, w którym McLaren wygrał piętnaście z szesnastu wyścigów. Wtedy wygrał Alain Prost oczywiście w Monaco, a nie wygrali na Monzy, bo tam wygrał Gerhard Berger. To było zaraz po śmierci z kolei Enzo Ferrariego, więc tam duch Enzo Ferrariego jakoś musiał wspierać Gerharda Bergera. No więc właśnie, tych nawiązań do Ayrtona Senny będzie ciągle dużo. Myślę sobie, że rzeczywiście Monaco jest takim miejscem, w którym umiejętności kierowcy mają wyjątkowe znaczenie, a nie samochód. W każdym razie proporcje są zmienione. Budowanie pewności siebie od pierwszego treningu jest ultra ważne. Kwalifikacje, będę się tego trzymał. Moim zdaniem to są najlepsze kwalifikacje w sezonie i już zeszły rok nam pokazał tam E, nieco ponad jedna setna straty Fernando Alonso do Maxa Verstappena. Fenomenalna jazda Maxa, który ocierał się w dwóch miejscach o barierki, ale na tyle, na ile można było i dowiózł to pole position, zapewniając sobie zwycięstwo. Też pole position na Imoli moim zdaniem dało mu zwycięstwo. Oczywiście no, w tym pierwszym stincie Red Bull był szybszy niż McLaren, ale mam takie wrażenie, że nawet gdyby Verstappen uporał, uporał się z Norrisem, to nie byłoby takiej różnicy później, więc pod koniec wyścigu to z kolei Norris miałby lepsze tempo i wcześniej mielibyśmy ewentualnie ten pojedynek. Nie wiem, nie wiem, to jest wszystko gdybanie. Helmut Marko przyznał, że byli bardzo blisko tego, żeby nie wygrać wyścigu na Imoli, ale też przyznaje, że pole position zapewniło Maxowi to zwycięstwo. Jeżeli chodzi o nowe malowanie McLarena, no to będzie kolejne już malowanie samochodów i zobaczcie, jak to się zmieniło, bo tych zmian właściwie już dosyć dużo w tym sezonie, to będzie chyba szóste malowanie, bo tak, McLaren był inny w Japonii, mieliśmy w Miami trzy inne malowania, Ferrari, nie chcę do tego <laughs> wracać, Red Bulla delikatnie zmienione i Racing Bulls bardzo mocno zmienione, no i też Alpine, które jeździło przecież w różu na początku sezonu. Także to już będzie szóste malowanie w, w tym sezonie, które się pojawia samochodu. Marcin Budkowski opowiadał, że to jest dosyć skomplikowana operacja dla zespołu, w tym sensie, że jest dosyć kosztowna, bywa uciążliwa logistycznie, szczególnie jeżeli przygotowuje się malowanie na jakieś takie zamorskie wyścigi, to to jest wyzwanie właśnie logistyczne dla całego zespołu. Jak to wygląda w kosztach? Spróbuję Marcina podpytać, żeby powiedział, jak to wyglądało przy Alpine, bo on wtedy też dostał zlecenie, będąc tam szefem, że właśnie trzeba ze względów sponsorskich zmienić malowanie i wiem, że wspominał, że to było dosyć kosztowne i żałował, że tych pieniędzy nie można przeznaczyć na coś innego, co w tym czasie im by się przydało. Jak zwykle będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał, klikniecie tam odpowiedni przycisk po to, żebyśmy mogli się wszyscy razem rozwijać. Pamiętacie pewnie aferę, no tak to chyba trzeba nazwać, medialną w zeszłym roku, ponieważ w Die Aktuelle pojawił się wywiad z Michaelem Schumacherem. Jak się później okazało, wygenerowany przez sztuczną inteligencję, co nie było odpowiednio zaznaczone. Redaktor czy redaktorka naczelna Die Aktuelle pożegnała się ze stanowiskiem, czy pożegnał się ze stanowiskiem, ale sprawa się nie skończyła. Schumacherowie są w takich sytuacjach bezwzględni i chyba słusznie, bo inaczej daliby sobie wejść na głowę i właściwie ścigają każdy taki artykuł rozmijający się z prawdą, podający zmyślone informacje i podobnie było z Die Aktuelle. dwieście tysięcy euro ostatecznie na tym się skończyło. Tyle Die Aktuelle zapłaciło, czy ma zapłacić Schumacherom. No to teraz jeszcze inny wątek, bo zbliża się przecież Indianapolis pięćset, które będzie można zobaczyć oczywiście na Viaplay. Polecam, bo to jest wyjątkowy wyścig, na który przyznam szczerze, bardzo chciałbym kiedyś polecieć i zobaczyć z bliska, jak to wygląda. trzydziestu trzech kierowców ścigających się na dystansie pięciuset mil. Natomiast o mleku chciałem powiedzieć. Zdaję sobie sprawę z tego, że większość z Was wie, że zwycięzca Indianapolis pije nie szampana, tylko mleko. Zwyczaj, który pojawił się po raz pierwszy w trzydziestym szóstym roku, ale wszedł na stałe od pięćdziesiątego czwartego. Tam najpierw Louis Meyer, trzykrotny zwycięzca Indianapolis, napił się maślanki, nie mleka, bo uważał, że to jest napój, który ma dużo wartości odżywczych, a był zmęczony po prostu i, i, i uznał, że maślanka będzie najlepsza. Myślano, że to mleko przez chwilę to mleko było pite, później ten zwyczaj został trochę zapomniany, druga wojna światowa. No i Wilbur Shaw, który był takim prezydentem Indianapolis i też trzykrotnym zwycięzcą, najpierw jako odpowiedzialny też za organizację tego wyścigu wrócił do wody, a później, kiedy zginął w katastrofie lotniczej, uznano, że warto by wrócić do tego zwyczaju z mlekiem i od tego czasu weszło mleko, z jednym wyjątkiem Emersona Fittipaldiego w dziewięćdziesiątym trzecim roku, który chciał wspierać um, rynek producentów cytrusów w Brazylii. Do dzisiaj mu to pamiętają i w ogóle nawet nie wiedziałem, ale tam sobie ostatnio poczytałem, że tam potem Emerson Fittipaldi przeznaczył honorarium na cele charytatywne, żeby naprawić ten swój błąd, ale powstało takie całe nie stowarzyszenie, ale powiedzmy grupa kibiców, która do dzisiaj wspomina to, że w dziewięćdziesiątym trzecim Fittipaldi nie wypił mleka, e, tylko wypił sok pomarańczowy i nawet została rzucona na niego klątwa, żeby nie wygrał rok później i nie wygrał rok później. Ale jak się okazuje, do tego chciałem jeszcze wrócić, e, kierowcy od jakiegoś czasu wypisują, jakie mleko producent mleka ma im przygotować. Czy to jest tłuste, normalnie pełnotłuste mleko, czy odchudzone, czy dwuprocentowe. I każdy kierowca zaznacza tam w ankiecie, jakie chciałby mleko. W sumie jestem zaskoczony, że nie można zaznaczyć bez laktozy, albo nie można zaznaczyć, nie wiem, migdałowego, albo e, grochowego, albo owsianego, bo właściwie dlaczego by nie. No ale pewnie i z tym się rozwiną w najbliższym czasie. <laughs> Natomiast szczerze mówiąc, zaskoczyło mnie to, bo nawet sobie nie zdawałem sprawy z tego, że i taki kwestionariusz muszą wypełnić kierowcy szykujący się do Indianapolis pięćset. No to teraz inny, super ciekawy wątek, też związany z różnymi historiami z Formuły jeden, również odrobinę z Benettonem, bo jak pamiętacie, Michael Schumacher zadebiutował w ekipie Jordana, ale na jeden wyścig, bo później został przejęty przez Benettona, zamieszany w to wszystko nie tylko Flavio Briatore, ale Bernie Ecclestone. Do dzisiaj nie wiadomo, jak się dogadali. Usiedli w pokoju, rozmawiali i się dogadali, ale Eddie Jordan nie chce zdradzić, na jaką kwotę się zgodził i jak rozwiązać tę sprawę, bo teoretycznie rzecz biorąc miał ważny kontrakt z Michaelem Schumacherem. Ostatecznie Michael został w Benettonie, zapewniając sobie w tej ekipie dwa mistrzowskie tytuły, ale Eddie do dzisiaj nie zdradził, na co się dogadali. Chodzą tam różne plotki, informacje, że wpływy z biletów z, ze Spa i tam jakieś różne inne. W każdym razie, dopóki Eddie sam nie powie, no to się pewnie nie dowiemy. Ale dlaczego mówię o Eddie Jordanie? Bo się okazało, że Eddie Jordan jest menedżerem Adriana Neweya w całym <laughs> procesie odejścia z Red Bulla. No przyznam szczerze, że <laughs> trudno sobie wyobrazić bardziej cwanego menedżera niż Eddie Jordan, który różne historie przeżył w Formule jeden. Eddie Jordan, wyobraźcie sobie, zdradził w podcaście, ale kurczę, już nie pamiętam w którym. Może, może sprawdzę później, podrzucę, jeśli ktoś z was będzie zainteresowany, że kiedy powiedział Christianowi Hornerowi, że Adrian Newey odchodzi, to Horner miał szczękę do podłogi i nie mógł w to uwierzyć, że to był dla niego szok. A jeszcze większym szokiem było to, że Eddie Jordan reprezentuje interesy Adriana Neweya. Obaj panowie doskonale się znają, przyjaźnią się od wielu lat. Widocznie Adrian Newey nie czuje się dobrze w takiej roli i pomyślał sobie, kurczę, kto to lepiej załatwi niż stary, szczwany lis Eddie Jordan. No i Eddie Jordan się tym zajmuje, więc yy, na pewno jeszcze sporo ciekawych rzeczy się na ten temat yy, dowiemy. Cały czas nie wiadomo, dokąd zmierza Adrian Newey, w jakim zespole yy, wyląduje. Natomiast ta yy, historia zaczyna nabierać nowego wymiaru. Chyba tak bym to określił. Nie wiem, czy wy jesteście zaskoczeni, czy nie, ale wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawe. No i jakoś tak się złożyło, że w tym odcinku wracamy do starych nazwisk, które zaczęły odgrywać ważną rolę, bo z kolei teraz dwa takie nazwiska padną. Jedno to jest Andretti. Andretti, cały zespół Andrettiego, który chce się pojawić w Formule jeden, zaczyna coraz mocniej naciskać w Stanach Zjednoczonych. A chodzi o kongresmenów i Departament Sprawiedliwości. I pojawiło się takie pismo do Departamentu Sprawiedliwości odwołujące się do tego, dlaczego właściwie ta prośba Andrettiego została odrzucona. Pamiętajmy o tym, że Liberty Media no to jest yy, spółka, firma amerykańska. No i teraz, yy, na co powołuje się Andretti? Wydaje mi się, że w rozumieniu amerykańskim to są dosyć mocne argumenty. Powołuje się na to, że F I A zaakceptowała prośbę, więc dlaczego Formuła jeden Liberty Media tę prośbę odrzuciło? Oni z kolei powołują się na to, że zespół mógłby być niezbyt konkurencyjny w stosunku do innych i nie stawałby w takie szranki do zwycięstw w wyścigach. No to oni mówią, no zaraz, zaraz. Połowa ekip w ogóle się nie liczy w walce o wyścigach i od czterech <laughs> lat właściwie nikt tam nie wygrał. No możemy dać oczywiście zwycięstwo Estebana Ocona, możemy przy, przypomnieć zwycięstwo Pierre'a Gasly'ego, wyjątki potwierdzające reguły, ale wiemy, że o zwycięstwa biły się Ferrari, Red Bull, Mercedes, dołączył do tego w, w końcu McLaren, chociaż wcześniej też na Monzy z Danielem Ricciardo, no ale generalnie nie jest tak, że wszystkie zespoły są konkurencyjne. No i teraz Naciskają, naciskają i chcą wszelkimi sposobami wywierać taki wpływ, nacisk, żeby jednak w tej Formule jeden się pojawić. Eee, Stefano Domenicali i Liberty Media mówią: dobrze, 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 od dwa tysiące dwudziestego ósmego dołączy Cadillac, to możecie wejść. Ale ja mam takie wrażenie, że Andretti dołączy jednak wcześniej i wydaje mi się, że to wszystko wydarzy się przy podpisywaniu nowego porozumienia Concorde, a to musi nastąpić już niebawem i muszą się dogadać, jaka tam będzie kwestia wpłaty wpisowego dla nowego zespołu. Ja cały czas jestem zdania, że to powinno być, jeśli już idziemy w tę stronę, na zasadzie franczyzy. Wtedy będą, tak jak w N B A, N F L i tak dalej, wtedy będą jasne zasady dla wszystkich, na, na jakie są reguły wejścia do danej dyscypliny sportu i wydaje mi się, że wcześniej czy później to nastąpi, bo Liberty Media zmierza właśnie w tę stronę. No i pytanie wtedy, jak to będzie z drugim zespołem Red Bulla. Na razie mają akceptację, bo są od dawna w uznaniu zasług dla całego Red Bulla i oczywiście drugiego zespołu, czyli Toro Rosso łamane na Alfa Tauri, łamane na VCARB, czyli Racing Bulls. No po prostu nikt tego nie zmieni, bo wywołałoby to gniew na przykład Red Bulla. Mercedes. Bardzo ciekawe doniesienia z Mercedesa. Po pierwsze, nie ustają w walce o Maxa Verstappena i to jest dla nich priorytet. Po drugie, rozwijają cały czas samochód i James Allison zapowiedział kolejne poprawki przygotowane na Monaco i na Kanadę. I że rozwijają samochód, coraz więcej rozumieją i aż boję się to powiedzieć, bo ja już to parę razy słyszałem, ale są zdania, że wykaraskali się z kłopotów tych zrozumienia działania swojego samochodu. Jeszcze bym był spokojny z tym, bo już parę razy tak mówili, ale no jakoś wygląda to dosyć obiecująco w tym momencie. Też mówi to James Allison, a ja mu akurat ufam. No ale walczą o Verstappena, co jest problemem oczywiście dla biednego Carlosa Sainza, bo on cały czas nie wie, co ma zrobić. Zdecyduje się na Audi, a ma czas do końca miesiąca. Podobno no to będzie duże ryzyko, bo nie wiadomo jak z jednostkami napędowymi. Czy Max przejdzie, czy nie przejdzie? Ciągle nie wiemy. No i zamykają mu się pewne opcje. I teraz to jest ta druga sensacyjna dosyć informacja. Ciekawy jestem, czy się więcej pojawi na ten temat przy okazji weekendu w Monaco, bo coraz więcej źródeł donosi o tym, że Valtteri Bottas dogadał się z Williamsem na przyszły sezon. I przyznam szczerze, że byłaby to dla mnie dość szokująca informacja. A mianowicie byłem przekonany, że jednak Williams dogada się z Kimim Andreą Antonellim i go przygarnie. A jeśli nie, no to są dwie możliwości. Albo Mercedes wymyślił sobie taki scenariusz, że jak nie wezmą Verstappena, to wezmą Antonellego. Nie chce mi się w to wierzyć, no bo chłopak jest pierwszy raz w Formule dwa, ciągle się uczy, nie...
notuje tam spektakularnych wyników, mówiąc zupełnie szczerze. Nie jest tak, że wszedł i zdominował serię. No nie dzieje się <laughs> nic takiego. E, więc ja mam, nie chce mi się wierzyć, żeby Mercedes na pierwszy sezon wziął od razu Antonellego. E, no więc tutaj jest jeszcze cały czas pole do manewru, ale rzeczywiście już od tylu właśnie powiedziałbym, że zaufanych źródeł usłyszałem, że właściwie przejście Bottasa do Williamsa jest przesądzone, że nie chce mi się wierzyć, żeby było inaczej. No dobra, to Monaco na koniec, czego możemy się spodziewać? Oprócz tego, że spektakularnych kwalifikacji, bo nie mam żadnych wątpliwości, że te kwalifikacje będą ekstra. Przekonamy się, jak w wolnych zakrętach radzi sobie Red Bull, a właściwie jak radzą sobie inni na tle Red Bulla. Ja mam wrażenie, i mówię to zupełnie serio, że Ech, oczywiście zobaczymy po treningach, ale na razie uważam, że nie jest tam murowanym kandydatem do pole position Max Verstappen i ktoś będzie mu mocno tam cisnąć po piętach. Czy to będzie McLaren? Może. Może to być Ferrari? Może, nie wiem, nawet Mercedes. Wcale bym się nie zdziwił, który tam w wolnych zakrętach radził sobie dobrze. Ciekawą rzecz powiedział też właśnie Lando Norris, że to nie jest tak, że wolne zakręty są piętą achillesową na przykład McLarena, że z, z, na torach, na których są, jest taka mieszanka szybkie, średnie, wolne, nie byli w stanie do tej pory dobrze dostroić samochodu, tak, żeby być dobrym i w wolnych zakrętach, i na prostych. A propos prostych, to z kolei Max Verstappen przyznał, że to mniejsze tylne skrzydło dało mu szansę odjeżdżania na prostej, a właściwie nie, nie zmieniania aż tak radykalnie dystansu Lando Norrisa do niego i kto wie, jakby było, gdyby miał to inne skrzydło. Ja szczerze mówiąc postawię na nawet być może, ale w ciemno, w ciemno, bo bez treningów. Postawię być może nawet na Ferrari, że tam będzie blisko pole position. Strasznie bym chciał, żeby Charles Leclerc uporał się ze swoimi demonami z Monaco, bo zawsze tam się coś dzieje i wydawało się, że już naprawdę musi wygrać to Monaco i zawsze coś. W zeszłym sezonie mieliśmy Fernando Alonso na podium, mieliśmy Estebana Ocona na podium i no wiecie, wyścig jest, powiedziałbym, średnio atrakcyjny, dopóki nie pada, nie wyjedzie samochód bezpieczeństwa, nie ma tam, nie wiem, czerwonej flagi, czegoś takiego. No nie ma tam wyprzedzania, bo niespecjalnie da się wyprzedzać. Ale oczekiwanie na to, że się wydarzy coś niezwykłego, też jest dosyć ciekawe. No i te kwalifikacje rekompensują wyścig. Trwają rozważania, co dalej będzie z Monaco, czy powinno zostać w kalendarzu, czy nie. Ja jestem zdania, że powinno. Dajcie znać, czy gdybyście zarządzali Formułą jeden, to zostawilibyście Monaco w kalendarzu, czy też nie. I tym optymistycznym akcentem kończymy to wydanie w oku padoku. Zobaczymy się i usłyszymy po Grand Prix Monaco. Trzymajcie się.